Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
System Common Rail stał się ogromnym krokiem naprzód w rozwoju silników wysokoprężnych. Rozważmy zasadę działania układu wtryskowego, a także zalety i wady silników z Common Rail. Podstawowa różnica w działaniu systemu Common Rail, w przeciwieństwie do systemu typu dystrybucyjnego, w którym wtryskiwacze otwierają się przy określonym ciśnieniu i wtryskują porcję paliwa ściśle przypisaną do wtryskiwacza paliwa, Common Rail polega na dostarczaniu oleju napędowego do wszystkich wtryskiwaczy ze wspólnego akumulatora, ramy paliwowej, Common Rail w języku angielskim, wspólny bagażnik. Główną rolą wtryskiwacza paliwa jest wtryskiwanie paliwa pod wysokim ciśnieniem do rampy paliwowej, podczas gdy E C U silnika odpowiada za wtrysk paliwa. Moment rozpoczęcia wtrysku, ilość dostarczanego paliwa i liczba wtrysków na cykl są kontrolowane przez moment i czas otwarcia wtryskiwacza. Common Rail. Obwód niskiego ciśnienia jest zaznaczony na żółto, obwód wysokiego ciśnienia na czerwono, a powrót paliwa do zbiornika na brązowo. Pompa wtryskowa paliwa, filtr paliwa, wysokociśnieniowa pompa paliwa, zawór dozujący, czujnik ciśnienia paliwa w rampie, akumulator wysokiego ciśnienia, szyna paliwowa, regulator ciśnienia, zawór sterujący, wtryskiwacze. Rozszerzony schemat układu zasilania pozwala zrozumieć, jakie czujniki, siłowniki i zespoły są zaangażowane w działanie silnika Z układem wtryskowym Common Rail. Common Rail w akcji. Niskociśnieniowa pompa paliwa. Jej rolę może pełnić sekcja wspomagająca umieszczona w obudowie wtryskiwacza paliwa lub pompa elektryczna. W zbiorniku paliwa dostarcza paliwo pod ciśnieniem dwa przecinek sześć do siedmiu barów do wtryskiwacza paliwa. To tutaj paliwo jest pod ciśnieniem. Gdy silnik jest obracany za pomocą rozrusznika, wtryskiwacz paliwa jest w stanie wytworzyć ciśnienie pięćset do sześciuset barów. Po uruchomieniu silnika wartość ta wzrasta do tysiąca trzystu do dwóch tysięcy barów. Optymalne ciśnienie jest stale utrzymywane w szynie paliwowej, którego wartość jest monitorowana za pomocą czujnika ciśnienia. Nadmiar paliwa jest odprowadzany przez regulator do przewodu powrotnego. Regulator może być umieszczony w szynie paliwowej lub w obudowie wtryskiwacza paliwa. Dodatkowo w szynie paliwowej można zainstalować awaryjny zawór nadmiarowy paliwa, aby zapobiec rozerwaniu szyny paliwowej w przypadku awarii. Ponadto, aby zapewnić dokładniejsze działanie w niektórych systemach, Czujnik temperatury paliwa jest wbudowany w rampę paliwową. W niektórych wariantach systemu można znaleźć oddzielną dyszę służącą do zwiększania dawki paliwa i wypalania filtra cząstek stałych. W innych systemach praca silnika w trybie przebijania jest osiągana poprzez zmianę przezecu czasu wtrysku i ilości oleju napędowego podawanego do cylindrów. Wtryskiwacze paliwo pod ciśnieniem jest dostarczane do wtryskiwaczy, które mogą być dwa typów, elektrohydrauliczne. Są to konwencjonalne wtryskiwacze elektromagnetyczne, w których iglica rozpylacza jest podnoszona, a paliwo jest dostarczane po przyłożeniu napięcia do zaworu elektromagnetycznego. Wtryskiwacze elektromagnetyczne są bardzo niezawodne i charakteryzują się wysokim poziomem łatwości konserwacji. Piezoelektryczny. Piezokryształ rozszerza się bardzo szybko po przyłożeniu do niego napięcia, dzięki czemu iglica podnosi się trzy do czterech razy szybciej niż w przypadku wtryskiwacza elektromagnetycznego. Zwiększa to prędkość wtryskiwacza, dzięki czemu można uzyskać większą ilość wtrysku oleju napędowego do komory spalania na skok, a także bardziej precyzyjny pomiar dostarczanej porcji paliwa. Złożoność konstrukcji skutkuje jednak krótszą żywotnością i trudniejszymi naprawami. Wtryskiwacz paliwa. Układ paliwowy Common Rail został opracowany przez specjalistów firmy Bosch. Posiada on główny udział w rynku układów wtryskowych do silników wysokoprężnych. Obecnie istnieje pięć generacji wtryskiwaczy paliwa Bosch systemu Common Rail. C P jeden to trójtłokowa pompa wtryskowa z sekcją zalewania umieszczoną w zbiorniku. Pompa nie posiada zaworu dozującego paliwo, jego funkcję pełni regulator ciśnienia zamontowany w listwie, cecha charakterystyczna układów z C P jeden. Najczęściej systemy C P jeden wyposażone są we wtryskiwacze elektromagnetyczne. S R jeden H jest ulepszoną wersją S R jeden. Zamiast pompy wspomagającej w zbiorniku, mechaniczna sekcja wspomagająca jest zainstalowana w obudowie wtryskiwacza paliwa. Główną cechą jest obecność zaworu regulującego ilość paliwa wtryskiwanego do szyny. W porównaniu do C P jeden, zapewnia on wysokie ciśnienie, tysiąc sześćset do tysiąca ośmiuset barów. Osiągnięto również większą wydajność dzięki możliwości wymuszonego odłączenia jednego z tłoków, gdy duża ilość paliwa nie jest potrzebna. C P dwa to wtryskiwacz paliwa przeznaczony do ciężkich pojazdów użytkowych. C P trzy. Charakterystyczną cecha, ilość wtryskiwanego paliwa nie jest regulowana w obwodzie wysokiego ciśnienia i nadal na podejściu do tłoków poprzez kontrolowanie objętości paliwa dostarczanego do pompy. C P trzy ma mechaniczną sekcję pompowania paliwa, warianty z pompami elektrycznymi są niezwykle rzadkie. Silniki z wtryskiwaczami C P trzy były wyposażone wyłącznie we wtryskiwacze piezoelektryczne C R I trzy. C P cztery.
Wtryskiwacz paliwa ma dwie modyfikacje, jednotłokowy C P cztery kropka jeden, generowane ciśnienie wynosi tysiąc osiemset barów, i dwutłokowy C P cztery kropka dwa, maksymalne ciśnienie wynosi dwa tysiące barów. Wtryskiwacz paliwa ma zintegrowany regulator ciśnienia i mechaniczną sekcję niskiego ciśnienia, pięć barów. Większość silników C P cztery jest wyposażona we wtryskiwacze piezoelektryczne. Istnieją jednak również systemy z wtryskiwaczami elektrohydraulicznymi. Oprócz Bosch, Delphi, Lucas, Denso i inni są zaangażowani w produkcję komponentów i ulepszanie systemu Common Rail. Kontrola dzięki danym otrzymywanym z czujnika położenia pedału przyspieszenia. E C U rozumie pożądany przez kierowcę poziom momentu obrotowego. Odczytując dane z H V A C, V F D, D M R V, T O I, czujnika doładowania, czujnika temperatury rampy paliwowej, E C U ocenia rzeczywiste obciążenie silnika i decyduje, w którym momencie zasygnalizować wtryskiwaczom i ile paliwa wtryskiwać do cylindrów na cykl. Jaki jest sekret wydajności systemu Common Rail? Podział zasilania na cykle i wysokociśnieniowy wtrysk paliwa to dwa czynniki, które zapewniają silnikom wysokoprężnym z wtryskiem Common Rail moc, oszczędność i przyjazność dla środowiska. Sterowane elektronicznie wtryskiwacze typu rozdzielaczowego, nie wspominając o w pełni mechanicznych pompach, podawały olej napędowy do cylindrów w dużych porcjach i pod stosunkowo niskim ciśnieniem. Na przykład Bosch mógł dostarczyć jedynie siedemset barów przy dwa tysiące czterysta obrotów z min. Zwiększenie ciśnienia rozpylania umożliwia rozbicie paliwa na drobniejsze cząstki, zwiększając tym samym powierzchnię kontaktu między cząstkami oleju napędowego a utleniaczem, tlenem. Im mniejsze są rozpylone cząstki paliwa, tym szybciej się nagrzewają i w rezultacie spalają się bardziej efektywnie. W rezultacie uzyskujemy większą moc silnika, więc paliwo spala się prawie całkowicie, uwalniając więcej energii, a mniej paliwa jest zużywane. W przypadku pojedynczego akumulatora nie ma bezpośredniej korelacji między prędkością obrotową silnika a ciśnieniem paliwa w rampie. Dlatego nawet na biegu jałowym ciśnienie jest wystarczające do wysokiej jakości rozpylania. Podział cyklu dostarczania na cykle oznacza, że wtryskiwacz ma czas na wtrysk paliwa nie raz, ale kilka razy, od dwa do siedmiu w nowoczesnych systemach. Podczas cyklu dolotowego rozróżnia się wtrysk wstępny, mający na celu podniesienie temperatury w komorze spalania i lepszy zapłon wtrysku głównego, który stanowi dużą część oleju napędowego. Wtrysk główny, dodatkowy wtrysk, może być używany do wypalania filtra cząstek stałych. Podział cyklu zasilania zmniejsza charakterystyczny hałas silnika wysokoprężnego, ponieważ ciśnienie w komorze spalania rośnie stopniowo. Dlatego charakterystyczny wybuch T P V S w komorze jest łagodniejszy. Liczba wtrysków jest określana przez E C U i zależy od wielu parametrów: tryb pracy silnika, obciążenie, temperatura płynu chłodzącego i tak dalej. Zalety i wady. Główne zalety silników wysokoprężnych z wtryskiem Common Rail to ekonomia, wtrysk silnika, elastyczność, moc, redukcja wibracji, hałasu, przyjazność dla środowiska. Jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało, system wtrysku z szyną paliwową nie ma oczywistych wad. Błędem byłoby pomniejszanie tego wymogu o jakość paliwa. Zgadzam się, że jest to raczej problem stacji benzynowych i organów regulacyjnych, a nie systemu wtrysku oleju napędowego. Negatywne momenty mogą być tylko cechami konstrukcyjnymi wtryskiwacza paliwa, wtryskiwacza lub czujników konkretnego modelu. Na przykład niektóre pompy mają dość miękką aluminiową obudowę, dlatego z czasem zaczynają się w nich pojawiać wióry, których pojawienie się jest obarczone awarią wtryskiwaczy i przyspieszonym zużyciem wtryskiwacza paliwa. Wiadomo również, że wtryskiwacze piezoelektryczne mają krótszą żywotność i często nie można ich naprawić. Podczas eksploatacji silnika wysokoprężnego z systemem Common Rail należy pamiętać o wysokich wymaganiach dotyczących jakości paliwa i ścisłym przestrzeganiu okresów wymiany filtrów. A WordPress Komentar Hello World.